Siema.
Na Nysę jechałem i spotkałem.
Pana tego, jaki czyściutki. Pana Dawida jaki czyściutki jest. Pogadaj się.
Ja cię nie poznałem, Dawid, z daleka. Myślałem, że to jakiś nowy rider. <laughs> Cześć.
Wiesz, jakieś mokro i ślisko na poligonie?
Ja to słyszysz?
Słyszysz? Słyszysz? Na poligonie co nie?
Siema.
Na tych dziurach, wiesz których, nie?
No.
To Hondę dotąd topiłem.
<laughs>
Ja wodę...
Tam było to jak cholera pewnie.
Masakra, wjechałem w kolejny tylnym kołem, mówię Dawida weź się posuń, nie? Bo też jechał. Ten dobra, co się tam ruszył, dałem gazu i wygląda jak wygląda. <laughs> Ja tam na tym poligonie.
Błoto, błoto, jeszcze raz błoto.
No. Ja to... Z kami na chwilę.
Witajcie na kanale Sławek Moto Vlog. Dziś jestem na torze w Radzikowicach z kolegami. Jak to masz na imię?
Marcin.
Marcin. Piąteczka. Marcina już znacie z poprzedniego filmu, bo wcześniej będzie ten, co my byli.
Zestaw naprawczy wszystkiego, patrz.
A będzie jeszcze chyba z Hondami filmik.
Będzie z Hondami filmik, ale to już był, bo to jest następny.
O.
I jest Dawid, mój synek, i Max, mój synek. I ich maszyny. Maxa CRF-a 450 RK. Ile masz koni?
Ponad 55.
I on te wszystkie konie trzyma w garażu. To sobie pomyślcie.
Też garaż, nie?
Duży bardzo. A Dawid, ile masz koni?
14.
Jest parę koni do utrzymania.
12.
Ile te konie kosztują? Też trochę kosztują.
No trochę kosztują.
Bo co, głowicę ostatnio kupiłeś sobie nową.
Ta, nową nówkę.
Nową uzbrojoną głowicę pan sobie kupił i tyle właśnie te koniki kosztują. <laughs> Już nie jedzenia, tylko części. <laughs> Ja mam 12 koni. Moje konie jedzą tylko paliwo. Nie jedzą części. A pana konie, ile pan masz koni?
To chyba coś ponad 40 będzie.
Oho! Konie na razie jeszcze nie jedzą, ale jak zgłodnieją, to będą chciały też coś zjeść.
<laughs> Zaczną. Będą wpierdalać.
Oby nie, oby nie.
<laughs> A właśnie, pisali, że to nie jest 0,7, tylko 0,6.
To by nie trzeba było ładować.
0,6 mówinie, na KTM-ie rozkodowałem już 0,6.
A, jednak 0,6.
0,6.
Ale to co, zmienić tam w tytule, czy nie?
Nie no chuj, ważne, że jeździ.
To nie wiem. To piszcie, czy zmienić, bo tam jest 0,7.
Dobra jest, no.
0,7 możemy wypić.
A, dobra. Ale w komentarzach piszę nie, że wcale nie 7, tylko 6.
Tak, ja
I to fajnie, żeście napisali i to przez to chyba ty widziałeś i sprawdziłeś.
tak, ja sprostowałem, no, dokładnie.
I to dzięki panowie, co zauważyli, że to nie ta rama jest. Bo w szóstce była i jest inna, to jest szóstka, a w siódemce już jest inna rama. To co, palisz pan maszynę? I łogień!
Jak będzie chciała zagadać.
<laughs> A panowie już się wyjeździli i nic nie nagrałem. I Max wjechał pod fajną ścianę dużą i ja tego nie widziałem.
Była topiona, była. <laughs> Nie no, ja się zdziwiłem, za drugim razem.
To weź mnie zawołaj następnym razem, jak będziesz pod takie ściany robił.
To może spróbujesz dzisiaj.
To ja to nagram i zobaczymy tą ścianę, jak ty to... I na takiej oponie tą ścianę zrobiłeś?
No za drugim razem, to masakra była.
Wariat. Ja tam nawet nie wjeżdżałem.
Masakra, ślisko strasznie i mówię ci. Ręce już są. Nie wiem, tam nic nie pojechałem.
Fajnie!
Fajnie, piąteczka.
Fajnie!
<laughs> Piąteczka.
Ale masakra już
No obiadu żeś nie jadł.
Ja.
Co? Hot doga.
Dobrze, dobrze jest.
Dobrze jest?
No, nic nie lata.
Daleko było?
No.
Ale fajnie ta Honda pali teraz, kurde spoko.
A, dobry, dobry. Dawaj.
Nie, co?
Dobry.
On siły nie ma.
Haha, na luzie.
On zjechać teraz.
Teraz nie zjedzie. <laughs> Dobry. Piąteczka.
Ona sama wchodzi, nie no. Ale tutaj już myślałem, że ja będę leżał, nie?
Sama wlazła. Bo to już ładnie wyrobione jest. Wcześniej był taki hop, że ty tam leciałeś od razu na słowie.
Tutaj na środku jest taki to, wiesz?
No, no.
Ale wow, nieźle.
Fajnie wszedł, ale żeś fajnie wszedł, no.
Ja myślałem serio, że się wypieprzę tutaj.
A ja teraz nie wyjadę stąd.
Tak?
Właśnie masakra będzie wyjechać teraz.
<laughs>
A spróbuję tamten zakręt jakoś tak wziąć, fajnie. I patrz to, patrz to. O.
Max to śmiga, to nie?
To są dwie.
Teraz to ty tak samo masz łysą oponę.
No.
<laughs> Tak samo wyjedziemy, czy tu na górę.
Dobra panowie, kółeczko po torze i uciekam tam na drogę.
I ogółem to przekos ma.
A twój zacisk jak?
Trzyma się, na sztywno jest, zobacz to.
Trzyma?
No, kto robił w końcu, nie? <laughs>
Nie hamuj za mocno.
Chłopie, jeszcze godzina i chłopie muszę olej zmieniać.
A ile zrobiłeś dzisiaj motogodzin? Nie, to wyście 3 dni jeździli już. Ile motogodzin na Trzaskane? Dawid, ty masz licznik?
No nie wiem.
9? Przez 3 dni.
Czekaj. Wczoraj było 7 motogodzin.
Szybę zdjęliśmy z tego horna i teraz masz blendę, pokaż blendę. I masz cyk i tylko taką blendę ma. Bo ta szyba, szkoda szyby, bo się porysuje zaraz, jak ty taki brudny jesteś. <laughs> Chcesz bluzę?
Co? Nie, nie.
Bo spodni nie mam, bo ty mówisz spodnie byś chciał, <laughs> ale spodni nie wożę. <laughs> Jeszcze, może byś zacząć wozić, co?
<laughs> Nie, no nie.
<laughs> I szybę ściągnęliśmy i ma teraz tak. Chyba jak ci będzie zimno, to sobie założysz z powrotem, nie? Bo szkoda szyby, jak ty masz takie błoto na niej. Chyba że chcesz.
Nie, nie, nie chcę.
Bo mówisz, i tak w otwarte jeździsz.
No tak.
No to po co? To się schowa. Szyba tak.
No i to kolanko cylinder mógłby zrobić od razu.
Mi już baterie padają jak mrówki. Nie nadążam ładować. To my się zbieramy.
My się zbieramy.
I to by było na tyle z dzisiejszego czadowania. Chłopaki sami sobie czadowali, nic nie nagrali. Może następnym razem pokażemy, jak Max tą górkę żeś wziął.
Za tydzień, nie?
Mam nadzieję,
Albo w tygodniu.
A Dawid, ty coś brałeś, jakieś górki?
Co? No te mniejsze wjechałem, no to...
Ale błoto widać, brałeś.
Bo to... Zamówiłem.
lipa jest, wiesz, bo się MRF jakby trochę dławi. Nie wiem przez co, chyba nie wiem, zawory może coś, nie wiem.
Opony trzeba zmienić, bo to nie ma na czym.
Gaźnik czyściłem, a się nadal dławi. Trzeba zobaczyć, o co chodzi, to ogarniałem się
Tak? A wziąłeś ten filterek, trochę wybrałeś?
Tak, tak, tak.
Dobra, to by było na tyle. No to trzymajka się. Do zobaczyska, do następnego jakiegoś cusik, co będzie, nie wiem. Trzymajka się, kiery. Hej!
Hej, hej! O, ale przydymił!
No, no.